Dzień dobry Państwu. Dzisiaj na parkiecie po tej stronie nie ma dużego tłumu, ale jest bardzo e, ważny debiutant.
Ladies and gentlemen, good morning. Today, not too many people on the lectern, but however, nonetheless, very much important to my right.
E, spółka, która działa w branży e, ubezpieczeń, numer siedem, spółka numer siedem w Europie w swojej branży.
The company number seven in European scale in the insurance market.
E, spółka prowadząca działalność operacyjną na stu pięćdziesięciu rynkach świata,
A company running its operational activity in a hundred and fifty markets worldwide,
z historią sięgającą ponad stu lat,
with a history dating over a hundred years back.
dotychczas notowana na giełdach we Frankfurcie i Hanowerze, od dzisiaj na giełdzie w Warszawie.
So far listed in the Frankfurt and Hanover Stock Exchange and today in Warsaw.
Spółka Talanx A G,
Talanx A G.
pochodząca, jak się domyślacie, z Niemiec, reprezentowana przez pana prezesa Herberta Haasa.
Originating, as you might imagine, from Germany, represented by the C E O Herbert Haas.
Pan prezes będzie miał dzisiaj dłuższą prezentację na temat spółki, także dowiecie się, e, dużo więcej niż z tego mojego krótkiego podsumowania.
Well, the C E O is yet to have his presentation on the company, so I will hope he will tell you more than my brief introduction.
E, obok nas jest również przedstawiciel Ambasady Republiki Federalnej Niemiec, pan Matthias Renn.
Next to us is also representative of the Federal Republic of Germany, Matthias Rehm.
Mam teraz przyjemność, e, zaprosić pana prezesa, e, Herberta Haasa do krótkiego przemówienia. Bardzo proszę.
It is now my pleasure to give the floor over to C E O Herbert Haas for a short speech. Sir, the floor is yours.
Yes, thank you very much for your kind... Uh, sorry. <laughs>
Bardzo dziękuję za miłe słowa.
Yeah, probably you hear me better. Thank you very much for your very kind introductory words. And uh, I can only say dzień dobry. You know, my Polish is uh, very limited, uh, therefore you have to bear with me.
Dziękuję bardzo za to wprowadzenie i ciepłe słowa. No, po polsku potrafię powiedzieć zaledwie dzień dobry. Tylko tyle umiem na razie po polsku, więc jakoś będziecie musieli Państwo sobie z tym poradzić.
But it is today for us, and I also, uh, mean here my colleagues, a real pleasure and an honor to be listed now also on the Warsaw Stock Exchange.
Natomiast dzień dzisiejszy jest wielkim zaszczytem i przyjemnością dla mnie i dla moich kolegów, że możemy debiutować tutaj na warszawskiej Giełdzie Papierów Wartościowych.
After our listing in Frankfurt, uh, at the stock exchange there and at the stock exchange in Hanover, which is the home city of Talanx, the Warsaw Stock Exchange is the first foreign stock exchange where Talanx shares are now being traded.
Po naszych notowaniach we Frankfurcie i Hanowerze, który jest naszym miastem macierzystym, Warszawska Giełda Papierów Wartościowych jest pierwszą giełdą zagraniczną, na której notowane będą nasze akcje.
For us, this underlines the importance that the Polish market has for the Talanx Group. After the acquisition of, uh, Warta and T U Europa, we are now one of the leading Polish insurance groups, and Poland is a very important market for our group.
Nasz debiut dzisiaj podkreśla tylko i wyłącznie ogromną wagę rynku polskiego dla naszej grupy, jako że po zakupie Warty staliśmy się jedną z największych polskich spółek tego zakresu i polski rynek jest jednym z najważniejszych w naszej grupie.
We consider the, uh, Polish market as the most important and the most interesting market in the C E E, with a significant growth prospect for the future, and therefore we are very happy that we have this market position now achieved in Poland.
Polski mar-, polski rynek jest dla nas jednym z najciekawszych w całym regionie Europy Środkowo-Wschodniej. Widzimy dla niego bardzo duże perspektywy i możliwości wzrostu, więc cieszy nas ta pozycja, którą wywalczyliśmy sobie dzisiaj na warszawskiej giełdzie.
And by the same token, not only being, uh, present in the, uh, insurance market in Poland, we also wanted to be listed on one of the most dynamic stock exchanges in Eastern Europe, and one of the stock exchanges which is one of the fastest growing stock markets in, uh, Eastern Europe.
Jednocześnie nasza obecność tutaj podkreśla tutaj nie tylko wagę rynku polskiego dla nas, ale też chęć bycia obecnymi na jednej z najszybciej i najbardziej dynamicznie rozwijających się giełd papierów wartościowych w Europie Środkowo-Wschodniej, jak również i w całej Europie.
In the whole Europe, sorry. <laughs> And by this listing, we of course also hope to improve and increase our shareholder base, particularly here in Poland.
And I hope that a lot of Polish investors will find the Talanx story attractive and will find us as a rock-solid investment for them.
Poprzez dzisiejszy debiut chcemy również poszerzyć i zdywersyfikować naszą bazę inwestorów. Mamy nadzieję, że duża część inwestorów z Polski uzna naszą historię za co najmniej wiarygodną i przekona się, jak bardzo solidne są podstawy naszej firmy.
And hence we hope to convince many investors to also look at our share and hopefully also buy it.
Dzięki temu mamy zamiar zainteresować przynajmniej dużą część inwestorów naszymi akcjami, mając nadzieję, że będą chętni do zakupu.
I would also like this opportunity to thank everybody of you who has made this listing possible. I know it was a hard work, and thank you very much for this excellent job that you have done.
Chciałbym skorzystać z tej możliwości również, aby wyrazić moją wdzięczność wszystkim Państwu, którzy przyczyniliście się do dzisiejszego naszego debiutu. Wiem, że była to niezmiernie ciężka praca. Jestem Wam bardzo wdzięczny za tę jakże doskonale wykonaną robotę.
Now I can only hope that Talanx will be successful in Poland in the future, and uh, that this success of Poland is also reflected in the share price that we see here at the Warsaw Stock Exchange. Thank you very much.
Pozostaje mi teraz mieć nadzieję, że Talanx odniesie sukces w Polsce, a nasz sukces będzie bezpośrednio przekładał się na cenę akcji tutaj na warszawskiej Giełdzie Papierów Wartościowych. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za te e, miłe słowa. Ze swojej strony chciałbym życzyć panu prezesowi, żeby biznes grupy zarówno w Polsce, jak i na świecie rósł w tym samym tempie jak dotychczas.
Thank you very much for your kind words. Uh, on my own behalf, I should like to wish you that the business of your group, both in Poland and worldwide, keeps up the current pace of growth.
Z korzyścią dla również polskich inwestorów.
Naturally, also to the benefit of the Polish investors.
Pan prezes powiedział o pozycji Giełdy Warszawskiej, o pozycji gospodarki Polski. To były bardzo miłe słowa i warto podkreślić, że faktycznie polska gospodarka jest jedną z najbardziej dynamicznie rozwijających się gospodarek na świecie.
You did mention, sir, of the position of the Warsaw Stock Exchange and the Polish economy. It is indeed worthwhile underscoring that the Polish economy has been one of the most rapidly developing in the whole world.
Tą samą ścieżką oczywiście podąża Giełda Warszawska.
By the same token, obviously, the Warsaw Stock Exchange follows.
I jestem przekonany, że w niedługiej perspektywie Zarówno polska gospodarka, jak i polska giełda będą odgrywały istotnie mocniejszą, znaczniejszą rolę niż odgrywają w gospodarce światowej i na światowych rynkach kapitałowych aktualnie.
And I am deeply certain that it is rather sooner than later that the Polish economy and the Polish stock exchange will play even a more vital role in the European and worldwide economy and markets.
Teraz chciałbym poprosić przedstawiciela ambasady, pana Matthiasa Rema, o kilka słów ze strony korpusu dyplomatycznego. Bardzo proszę.
Now I should like to ask Matthias Rem, the representative of the Diplomatic Corps, to say a few words on behalf of the embassy.
Dzień dobry Państwu. W przeciwieństwie do pana prezesa, to ja wolę mówić po polsku, bo lepiej znam niż angielski już kilka lat. Mieszkam w tym pięknym kraju i dzisiaj bardzo się cieszę, że mogę tutaj być w tym miejscu, które jednak ma taką podwójną historię, ale mniejsza o tym. Cieszę się, że niemiecka firma, duża niemiecka firma wejdzie na, na tą warszawską giełdę. To jest dla nas nie tylko to, że ta firma tutaj przyjechała i, i tutaj będzie miała możliwości do wprowadzenia dobrego biznesu. To jest też dla nas jako ambasada wyraz, jak bardzo szybko, jak bardzo głęboka już jest ta współpraca między gospodarką niemiecką i gospodarką polską we wszystkich dziedzinach. I to jest po prostu dla nas podstawą też tej politycznej wspólnoty i tej współpracy w, na międzynarodowej arenie politycznej. I bardzo y, chciałbym, żeby coraz więcej tych firm niemieckich było tutaj na giełdzie w Warszawie. E, już nie będzie powtarzał, że to jest giełda, która najszybciej się rozwija ze wszystkich giełd w Europie, a może na świecie. E, na końcu po prostu życzę firmie Talanx i, i, i całej giełdy i wszystkim, co tutaj robią interesy, biznesy ze sobą, handlują i nie strzelają do siebie, żeby, żeby było coraz lepiej. Dziękuję bardzo.
E, dziękuję bardzo. Za chwilę przejdziemy do ceremonialnego momentu przekazania naszego transparentnego warszawskiego byka w bardzo dobre ręce pana prezesa.
Thank you very much. In some time we will go over to handing over our Warsaw fully transparent bull into the very proper hands of the Mister C E O.
Very good.
Ostatnie zdanie z mojej strony chciałbym mm, powiedzieć, że osobiście bardzo się cieszę, że relacje polsko-niemieckie przyjmują tak bardzo konkretny i konstruktywny wymiar i życzyłbym sobie, żeby tak już pozostało.
If I were to say the concluding word, I'd say that I'm deeply happy that the Polish-German relationships have taken on such a specific and concrete, tangible dimension, and I, sh- I should deeply wish for that to remain so in the future.
Thank you very much. Great. Here, uh, thank you very much. Herr Leue und Herr Doktor Körner, kommen Sie doch mal kurz auf die Bühne. Herr Leue, Herr Doktor Körner, kommen Sie her. Uh, my two board members. This is my chief, uh, Chief Financial Officer, and Mister Leue, who runs our international business. He's basically responsible that uh, Varta is doing well. Great. Ah, also diploma.
Confirming, confirming that you are a W C listed company.
Very good. Thank you very much. Nice. <laughs> Exactly. Very good. Thank you very much. We are most honored about that.
Now
Okay. Okay. Now we have the first. Uh,
Great.
oh, okay. Great. Thank you very much. Shall I?
To przynosi.
Tak, drodzy Państwo, scenariusz zakłada, że zanim się napijemy wszyscy szampana, to wysłuchamy prezentacji na temat spółki Talanx. Zapraszam pana prezesa.
Ladies and gentlemen, the scenario is that we still have to earn the glass of champagne, so first a presentation by the C E O. Sir, the floor is yours.
Thank you very much. Uh, and as I said, I'm very pleased to give you now a short introduction about the Talanx Group, where we are coming from, uh, what we are doing, and what are our goals for the uh, future.
Dziękuję bardzo. Jak już się rzekło, z wielką przyjemnością przedstawię Państwu krótkie wprowadzenie do działalności grupy Talanx, kim jesteśmy, skąd się wzięliśmy i jakie mamy plany na przyszłość.
Now, as uh, we already heard, we are a very old established company in Germany, founded back in nineteen oh three.
Jak Państwo już słyszeliście, jesteśmy dość starą firmą pochodzącą z Niemiec, założoną jeszcze w tysiąc dziewięćset trzecim roku.
The uh, company that was founded was H D I Mutual, and it was fi- founded by the German industry. And the German industry is still the uh, majority of our clients in uh, the uh, German industrial markets. We have over forty thousand industrial clients in Germany.
Pierwszą firmą założoną było Towarzystwo Ubezpieczeń Wzajemnych H D I, założone przez niemiecki przemysł. Przemysł niemiecki nadal pozostaje jednym z głównych naszych klientów i akcjonariuszy. Mamy ponad czterdzieści tysięcy klientów przemysłowych na terytorium samych Niemiec.
So as far as the industrial lines business is concerned, we are in Germany together with Allianz, the undisputed market leader.
Więc o, co tyczy się ubezpieczeń przemysłowych, jesteśmy w Niemczech razem z Allianzem niekwestionowanymi liderami rynku.
Now in nineteen ninety-six, H D I decided to restructure the group. They founded Talanx and transferred all of their insurance business into subsidiaries of Talanx. So H D I right now doesn't write any insurance business.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku H D I podjęło decyzję o restrukturyzacji i wydzieleniu całego biznesu ubezpieczeniowego właśnie na rzecz grupy Talanx, więc na tę chwilę H D I ubezpieczeniami jako takimi już się nie zajmuje.
So Talanx is now the finance and holding company of the whole, uh, group. And over the last couple of, uh, decades, we have grown organically, but also through acquisitions. One of the larger acquisitions was back in two thousand six, the takeover of the Gerling Group.
Od tego roku przez ostatnich kilka dziesięcioleci rośliśmy zarówno organicznie, jak i poprzez zakupy. Jednym z największych takich zakupów było przejęcie w dziewięćdziesiątym szóstym Gehring Group.
And as I, as I said, in two thousand twelve, we entered then the Polish market, uh, with the acquisition of Warta and T U Europa. As I said, Poland is for us one of the most interesting markets in Central and Eastern, uh, Europe, and therefore one of the, uh, core markets within the Talanx, uh, context.
Jak to już było powiedziane, w dwa tysiące dwunastym pojawiliśmy się na rynku polskim poprzez zakup Warty oraz T U Europa. Jak też powiedziałem, Polska jest dla nas jednym z najciekawszych rynków w kontekście Europy Środkowo-Wschodniej i Europy jako takiej.
Now, in order to, uh, service our industrial clients on a worldwide basis, we have expanded over the last, uh, twelve years significantly on a worldwide basis, but we have not done this only on the industrial lines business, but we have also done that on the primary, uh, retail business in order to balance the more volatile industrial lines business. And you can see in two thousand thirteen, we are now present in a hundred fifty countries and, uh, are servicing, uh, more than, uh, twelve thousand, uh, clients.
Celem lepszej i bardziej skutecznej obsługi naszych klientów przemysłowych przez ostatnie dwanaście lat bardzo mocno rozszerzaliśmy naszą obecność na całym świecie. Jak Państwo widzicie, znacząco zwiększyliśmy naszą obecność światową, skierowaną nie tylko do klientów przemysłowych, ale też klientów indywidualnych, więc na tę chwilę, jak Państwo widzicie, jesteśmy obecni w stu pięćdziesięciu krajach, obsługując niemalże dwanaście tysięcy klientów.
So <clears throat> we have already, uh, seen, uh, respectively it was mentioned, uh, that within uh, the, uh, German insurance groups we, uh, have, uh, the number three position measured by gross premium income. Within Europe, we are now the seventh largest, uh, European insurance group.
Jak to było już powiedziane, w Niemczech jesteśmy naj-, jedną z największych firm, zajmujemy trzecie miejsce według globalnych składek przypisanych, natomiast w Europie zajmujemy siódme miejsce wśród największych grup ubezpieczeniowych.
Now this chart here shows you the current shareholding of Talanx. The mutual H D I is still the majority shareholder with seventy-nine percent. Then we have our Japanese partner Meiji Yasuda with six and a half percent, and fourteen point five percent are free float.
Tutaj widzicie Państwo strukturę własnościową. Jak widzicie, nasza główna firma H D I jest nadal wie-, udziałowcem większościowym, trzyma siedemdziesiąt dziewięć procent naszych udziałów. Nasz japoński partner Meiji Yasuda ma sześć i pół procent i czternaście i pół procent znajduje się na free floacie.
We are operating our business through four, uh, different, uh, segments. This is the industrial lines business, which is one of the core lines, the retail business in Germany, retail business international, the reinsurance arm, which is a very important part of our group, and then we have certain financial services and, uh, service companies for the group as a whole.
Działamy w czterech najważniejszych obszarach, to znaczy w ubezpieczeniach przemysłowych, ubezpieczeniach detalicznych w Niemczech, jak również detalicznych za granicą, w dziedzinie reasekuracji i dodatkowo mamy też pion świadczący usługi finansowe jako takie.
We are also a strong believer in a multi-brand approach. Uh, contrary to one of our major European competitors, not all of our companies, uh, through which we operate, uh, bear the name of Talanx or H D I.
Bardzo mocno wierzymy też w podejście multibrandowe. W odróżnieniu od większości naszych największych europejskich konkurentów, nie wszystkie nasze firmy działają pod brandem Talanx czy też H D I.
We believe this is the right approach, particularly if you are dealing with bancassurance partners, where you are also, uh, benefiting from their reputation and from their brand recognition.
Uważamy, że jest to niezmiernie ważny aspekt tego podejścia, w szczególności gdy operujemy razem z partnerami bankowymi, mogąc korzystać też z ich operacji oraz ich reputacji jako marki.
And on the other hand, we consider it value destroying if we, uh, abolish a very established and well-known brand, like, for instance, Warta. It would have been really value destroying to the whole group if we would have renamed, uh, Warta, uh, to one of the, uh, other brands like H D I. But we felt that Warta should maintain its brand and its identity.
Patrząc na przysłowiową drugą stronę medalu, doszliśmy do wniosku, że zniszczenie wartości marki samej w sobie, takiej jak Warta, byłoby po prostu niekorzystne dla całej grupy. Doszliśmy do wniosku, że Warta powinna zachować swoją markę i swoją tożsamość taką, jaka ona jest w ramach całej grupy.
And the same applies, for instance, to T U Europa, which is also trading, uh, or, or continues to trade under its original brand name.
To samo dotyczy się zresztą T U Europa, która kontynuuje swoją działalność pod oryginalną nazwą brandu.
Now, two thousand thirteen, uh, was a very successful year for the Talanx Group, despite the fact that we have seen a very, uh, huge amount of natural catastrophes. You may be reminded of the floods and the hailstorms that we saw in Germany and parts of Europe.
Rok dwa tysiące trzynasty okazał się być dla nas bardzo dobry, nawet wbrew wszystkim katastrofom naturalnym, z jakimi mieliśmy do czynienia, żeby wspomnieć tylko o powodziach i gwałtownych opadach gradu zarówno w Niemczech, jak i w innych częściach Europy.
Therefore, the return on investment was, uh, with four percent higher than we expected. Uh, the expectation was three and a half percent. G D P growth, uh, with five point five percent also higher than expected, but dampened by, uh, currency effects. And the return on equity, uh, clearly, uh, was well above our minimum target with ten point six percent. And also our dividend payout with now close to forty percent of I F R S earnings met all the expectations of the capital markets.
Dzięki temu stopa zwrotu z inwestycji była o ponad pół procenta wyższa niż to, co zakładaliśmy i osiągnęła w dwa tysiące trzynastym cztery procent. Wzrost składki przypisanej też, e, przewyższył nasze oczekiwania pięć przecinek sześć procent. Stopa zwrotu z kapitału własnego doszła do ponad dziesięć procent. Przychody netto i dywidenda też zdecydowanie przekroczyły nasze założenia, a nawet oczekiwania.
Now that was two thousand thirteen. Uh, we are already now, uh, uh, through the first, uh, almost four months of two thousand fourteen. And also here we have quite, uh, ambitious, uh, targets. The premium growth will be not as strong as, uh, it was in two thousand thirteen. That has also to do with, uh, certain currency effects. The return on investment should be slightly, uh, lower than, uh, previous year, but the group net income should, should be still in excess of seven hundred million, which is a very nice, um, uh, achievement and would, uh, result in a return on equity of about, uh, ten percent. And we would continue paying out dividends in the range between thirty-five and forty-five percent of our I F R S, uh, earnings. As I said, uh, two thousand thirteen it was forty percent. The year before it was forty-two percent, so around the forty percent level. That's the range where we, uh, pay out our dividends.
No ale to był rok dwa tysiące trzynasty, teraz w końcu mija już pierwszy kwartał dwa tysiące czternastego. Na ten rok planujemy utrzymanie składek przypisanych brutto rzędu dwóch do trzech procent więcej. Jest to też częściowo związane z efektem walutowym. Stopa zwrotu z inwestycji być może nie będzie aż tak wysoka jak w dwa tysiące trzynastym, ale i tak osiągnie trzy przecinek cztery procent, co umożliwi nam uzyskanie przychodów netto grupy rzędu siedmiuset milionów euro, co jest bardzo dobrą wysokością. Stopa zwrotu z kapitału własnego rzędu dziesięć procent i dywidendy wypłacane w zakresie od trzydziestu pięciu do czterdziestu pięciu procent. W zeszłym roku było to czterdzieści dwa procent, w poprzednim roku jeszcze czterdzieści procent, więc trzymamy się w ramach bardzo dobrych wyników finansowych dla całej grupy.
But we have not only, uh, targets for two thousand fourteen, we have also midterm targets, that is what should we have achieved if we look back two thousand seventeen over the last five years, what would have been or what should have been the development of the group.
Natomiast mamy nie tylko cele krótkoterminowe na ten rok, ale też cele średnioterminowe, tak abyśmy mogąc w roku dwa tysiące siedemnastym, patrząc na naszą firmę i na jej historię, być zadowolonymi z tego, jakie cele, jakie perspektywy wyznaczyliśmy dla grupy w ramach jej rozwoju.
Now let me just focus on the first box, which are the, uh, targets for the group. They are very ambitious, no doubt about, but they are achievable. And we are shooting for return of equity on seven hundred fifty basis points above the risk-free rate of return, which equals now close to, uh, ten percent. We hope that we can increase the group's net income by ten percent every year over this, uh, five-year period. Dividend payout ratio should remain in the range I mentioned, thirty-five to forty-five percent, and the return on investment should be higher than three and a half percent, which is very challenging if you consider the current low interest rate environment. But these are our targets, and this is what we want to achieve over the next midterm, uh, time frame, that is over the next five years.
Tutaj pozwolę się skoncentrować tylko i wyłącznie na pierwszym elemencie, to znaczy na celach dla grupy. Chcemy utrzymać stopę zwrotu z kapitału własnego powyżej albo równą siedmiuset pięćdziesięciu punktów bazowych powyżej nieobarczonych, e, ryzykiem. Wzrost przychodów netto powinien wynosić średnio dziesięć procent w skali roku. Wskaźnik wypłacalności dywidendy powinien utrzymywać się, czy też wahać pomiędzy trzydziestoma pięcioma a czterdziestoma pięcioma procentami i stopę zwrotu z inwestycji chcemy mieć nie mniejszą niż trzy i pół procenta. Jesteśmy świadomi, że jest to bardzo ambitny cel, natomiast niemniej uważamy, że jest on jak najbardziej do wykonania i takie właśnie są nasze założenia na tę najbliższą perspektywę finansową pięciu lat, to znaczy do roku dwa tysiące siedemnastego.
Yeah, that was a brief overview over Talanx. I hope, uh, that we, as I said, will also be able to convince Polish investors about, uh, the, uh, advantages of an investment in Talanx shares. They get then also exposure to an international, well-established, uh, insurance, uh, network with, uh, great growth prospects and earning prospects, and I hope that this will convince also Polish investors and that we will then have here also a very solid investor base. Thank you very much for your attention.
To był taki przyspieszony kurs w dziedzinie grupy Talanx. Mam nadzieję, że dzięki temu dałem radę przynajmniej częściowo pobudzić Państwa ciekawość i perspektywicznie zachęcić zarówno Was, jak i inwestorów do wejścia w skład naszej grupy. Tak jak mówiłem, wiążemy wielkie nadzieje z polskim rynkiem i mamy nadzieję, że nasza działalność tutaj będzie równie skuteczna i dobra jak pierwszy dzień wejścia na giełdę. Dziękuję bardzo za Państwa uwagę.
Thank you very much.